Ja byłem zaskoczony, ja myślałem, że to jest jakiś hejt Intela. No ale nie, ale teraz masz trzy nowe emotki do wyboru, tak, bo tam wcześniej miałeś tylko dzika i krowę, a teraz możesz mieć jeszcze jednorożca. Kupując produkt, zapraszasz do siebie nie tylko rozwiązanie problemu, ale zapraszasz do siebie też te takie gościnne małe problemiki. Czemu iPhony są takie drogie? Czy są warte swojej ceny? Czy ludzie może kupują je trochę z innego powodu? Ten wtorek była konferencja, wyszły znowu kolejne modele, aktywizują się hejterzy, jak i zwolennicy. Rozłożymy sobie dzisiaj na czynniki pierwsze, co tak naprawdę stoi za fenomenem iPhone'a. Ja trochę też spojrzę na to z punktu widzenia iOS dewelopera, czyli osoby, która gdzieś tam pracuje z tymi urządzeniami na co dzień. No i zaczynamy. Co jest takiego wyjątkowego w tych iPhone'ach? Aha, jeżeli nie polajkowałeś filmiku, możesz polajkować, zasubskrybować ten kanał, będzie mi bardzo miło i chętnie Cię zobaczę tutaj ponownie. Jakie najczęściej słyszy się powody, że iPhone jest warty swojej wysokiej ceny? Często się słyszy, że tutaj chodzi o bezpieczeństwo. Faktycznie jakieś zabezpieczenia tutaj są. Mówię to z punktu widzenia mnie jako dewelopera. Te zabezpieczenia są dla nas pewnym utrudnieniem, ściąganie feedbacku od userów i tak dalej. Ale myślę, że to nie to, nie o tym będę mówił. Kolejny argument, jaki się często słyszy, to jest sam brand, który ma swoją historię. Zrobił dużo ciekawych rzeczy w przeszłości i teraz firma odcina kupony. I ostatni argument, który usprawiedliwia gdzieś tą wysoką cenę, to jest przynależność do społeczności tego jabłka, tak? Ludzie chcą być częścią tej rodziny Apple. Ale ja się dzisiaj skupię na czymś zupełnie innym, na takim bardzo fundamentalnym u podstaw innym podejściu firmy Apple i ogólnie produkcji iPhone'a, odróżniającym te telefony od konkurencji. I teraz zobacz, te wszystkie urządzenia, małe smartfony, które my nosimy, niezależnie od producentów, one są dużo bardziej zaawansowane, niż my sobie zdajemy sprawę. My często zapominamy o tym, że mamy jakieś czujniki, lidary, skanery trójwymiarowe, tak, jakieś, nie wiem, stabilizację obrazu sprzętową. To są wszystko bardzo zaawansowane urządzenia, z których my oczywiście korzystamy, ale korzystamy pośrednio. Nie zdajemy sobie sprawy tak naprawdę, jak to wszystko nieustannie tam wewnątrz pracuje. I teraz producent takiego urządzenia może się tym chwalić, tak? Może się chwalić, że ma tam jakiś procesor w nowszej technologii, może się chwalić tym, że ma mechaniczną stabilizację obrazu i tam robić wizualizację, jak ktoś tam wszystko rusza. To się wszystko w tych telefonach tak naprawdę dzieje, no masz czytniki linii papilarnych. Ale no właśnie, czy nas to interesuje? No ludzi to raczej nie interesuje, bo kupujesz sobie taki telefon po to, już <laughs> nawet nie po to, żeby dzwonić, nawet tego nie będę wymieniał, ale po to, żeby sobie obejrzeć YouTube'a, żeby sobie zamówić pizzę i mieć ją za 30 minut, żeby przejrzeć social media, żeby się nie nudzić na kibelku. To są prawdziwe potrzeby, które nas skłaniają do zakupu tego typu urządzeń.
I to jest totalnie inny powód niż chęć podążania za tymi urządzeniami technicznymi, o których wspomniałem wcześniej. I firma Apple jako jedna z pierwszych, a być może nawet pierwsza, ogarnęła się i zauważyła, że te wszystkie technikalia, te wszystkie szczegóły, te wszystkie urządzonka, które są wewnątrz, ludzie mają je totalnie w dupie, że tak powiem, bo to nie ma znaczenia. Jak ja zamawiam pizzę i chcę ją mieć za 30 minut, to mnie nie interesuje, że ja właśnie skorzystałem, nie wiem, z 5 satelit, tak? Ja tylko kliknąłem kilka przycisków i wio, tak? Mnie nie interesuje totalnie, że jak włączam mapy, to się aktywizuje jakiś żyroskop. I teraz zobacz, jak się reklamuje Apple. Apple się reklamuje tak, że nie, że ty będziesz miał teraz 16 gigabajtów, tylko że ty będziesz miał tam, nie wiem, 3000 piosenek w twojej kieszeni. Zobacz, co się dzieje czasami na konferencjach Apple. Może jak nie oglądasz, to ci powiem. Tam się dzieją takie śmieszne rzeczy, że na przykład 10 minut mówią o tym, że zrobili jakiś tam fajny procesor, oczywiście tak techniczny, że on teraz będzie działał szybciej niż jego poprzednik, ten telefon, a kolejne 10 minut gadają o tym, że teraz masz 3 nowe emotki do wyboru, tak, bo tam wcześniej miałeś tylko dzika i krowę, a teraz możesz mieć jeszcze jednorożca. Dodatkowo dodaliśmy jeszcze emotikonkę kupy i leci tam fajna muzyka, nie, że super. Widzisz, można by powiedzieć, że to jest śmieszne i że to jest głupie, ale chyba nie sądzisz, że na takiej ogólnoświatowej konferencji mówi się o emotikonkach dlatego, że oni są głupi, tak? No nie, oni bardzo dobrze wiedzą, co robią. Oni starają się zrównać jakby tym czasem antenowym, który poświęcają na technikalia i na te emotikony na przykład. Oni w ten sposób pokazują, że dla nich bardzo ważne jest właśnie to usability, czyli to, w jaki sposób ty będziesz z tego korzystał, tak? No bo ty faktycznie będziesz te emotikony wysyłać gdzieś tam na Messengerze czy innym tam iMessage'u, a nie będziesz w ogóle się przejmować tym, jaki ty masz procesor. Także to jest pierwsza rzecz. Oni niejako zrównują się troszeczkę z potrzebami klienta, tak? Słuchajcie, to jest dla was, wy nie musicie się na tym znać, wy nie musicie już przemęczać w swoich umysłach tego wszystkiego technicznego, co myśmy już przemęczyli dla was, tylko wy już trzymajcie coś, co jest gotowym produktem i z czego wy sobie możecie korzystać, wysyłać śmieszne emotki. No i teraz możesz powiedzieć, no dobra Janek, okej, ja się z tym zgadzam, że w sumie fajnie, że te wszystkie nowe urządzenia są bardziej zorientowane na użytkownika niż na parametry techniczne, ale tak robią już wszystkie firmy, nie tylko Apple. No i tutaj Cię zaskoczę. Na pewno znasz taką firmę, która się nazywa Intel. I oni kilka lat temu wypuścili taką reklamę, gdzie troszeczkę nabijają się z Apple'a, a troszeczkę próbują klientów z Apple'a przekonać do swoich produktów. Ja wkleję link poniżej, bardzo polecam obejrzenie tej reklamy, bo otwiera oczy. Co się dzieje w tej reklamie? Ja teraz zaspoileruję dla tych, którzy mimo wszystko nie będą chcieli jej obejrzeć, to ja opowiem. Tam panowie biorą ludzi, którzy są użytkownikami Apple'a, do pokoju i przeprowadzają z nimi taki wywiad.
Pytają ich o różne rzeczy. Czy chciałbyś na przykład, żeby twój MacBook był bardziej customizowalny? Czy chciałbyś, żeby miał dodatkowy wyświetlacz? Czy chciałbyś, żeby twój iPhone miał tamto dodatkowo jeszcze, albo może tamto? I tamci ludzie no tak potakują, że tak, oni by chcieli to wszystko, oni by chcieli tego wszystkiego więcej, tak. I potem odsuwa się taka ściana i oni pokazują tam właśnie produkty konkurencyjne, które akurat to wszystko mają. I ci ludzie są zachwyceni, bo oni mają jeszcze tego więcej, tak? I teraz zobacz, ja nie chcę kolejnego wyświetlacza, tak? Ja nie chcę kolejnego żyroskopu, ja nie chcę kolejnego skanera. Ja chcę mieć tą pizzę jeszcze szybciej, ja chcę mieć tą mapę płynniej działającą, ja chcę mieć fajniejsze zdjęcia i tak dalej. Mnie nie interesuje lepszy aparat, mnie interesuje lepsze zdjęcie. I widzisz, nawet takie firmy jak Intel nie doszły jeszcze do tego. No niestety, <laughs> niestety, nie ma tego zrozumienia potrzeb klienta jeszcze. Myślę, że jest jeszcze sporo brandów, które muszą to przetrawić. No dobra, no ale to czemu te iPhony są takie drogie? Ciągle mamy to pytanie. Czemu ludzie tyle za to płacą? Idziemy dalej. Kupujesz produkt, jakikolwiek, to nie musi być telefon. Kupujesz telewizor, garnki czy subskrypcję na Netflixie. Wszystko, co kupujesz, w pewien sposób zapraszasz do swojego świata, tak? To przez jakiś czas będzie z tobą, być może będzie stało u ciebie gdzieś w domu czy w mieszkaniu, być może będzie zainstalowane u ciebie na jakimś sprzęcie, tak? Przyjmujesz jakiś produkt do siebie i teraz czego oczekujesz? Przede wszystkim oczekujesz tego, żeby to zaspokoiło jakieś twoje potrzeby, które ty miałeś, tak? Które ty miałeś, miałaś. Ty nie tylko nabywasz jakby eliminację problemów, czyli masz jakiś problem, kupujesz produkt, już nie masz tego problemu, ale też nabywasz dodatkowe problemy, których być może się nie spodziewałeś, nie spodziewałaś, albo je akceptujesz. Dla mnie idealnym przykładem takich produktów, które zaspokajają Ci potrzebę, ale dowalają mnóstwo nowych problemów, są te wszystkie takie AGD sprzęty, na przykład, wiesz, odkurzacz, który ma 12 różnych rur, tutaj się coś obraca, jakaś szczotka, bo to jest do dywanu, to jest do wykładziny, to jest do ściany i tutaj masz końcówki, 50 końcówek, tak, tu wymieniasz, tam tryb taki, tu tryb turbo, tu tryb hiperturbo, zielone jakieś, niebieskie, świeci się, wiesz, wszystko tam masz, nie? No i teraz zobacz, ile to jest problemów, ile to jest problemów na różnych płaszczyznach. Po pierwsze, ty musisz znaleźć gdzieś na to przestrzeń, bo bardzo często, wiesz, no taki odkurzacz przychodzi ci bez żadnego pudełka fajnego, bez żadnego pokrowca, często bez wieszaka na ścianę. Rury wwalasz, gdzieś tam wkopujesz pod łóżko, <laughs> tak? Czyli problem jest, czyli masz pierwszy problem z zajęciem przestrzeni. Za przestrzeń płacisz, nie wiem, czy wiesz. Kolejny problem masz taki, że musisz to wszystko gdzieś tam poskładać, tak? Musisz, nie wiem, pamiętać o tym, musisz utrzymywać to w czystości.
Więc kupując produkt, zapraszasz do siebie nie tylko rozwiązanie problemu dużego, głównego, który Ty chcesz rozwiązać, czyli wysprzątanie pokoju, ale zapraszasz do siebie też te takie gościnne małe problemiki. No i te wszystkie problemiki, które pojawiają się z produktami, te wszystkie przeszkadzajki są nie tylko materialne, one też mogą być software'owe, tak? Bo możesz mieć jakieś urządzenie, które ma program wgrany i ten program jest trudny w obsłudze, tak? Porównaj sobie, jak masz telewizor, to i masz tam jakiegoś, nie wiem, wrzuconego Netflixa, czy jakieś takie inne aplikacje, jakąś taką apkę, to porównaj sobie działanie wewnątrz tej apki z tym całym interfejsem natywnym tego telewizora, czyli tam, gdzie wchodzisz w ustawienia telewizora, no to jakość tego będzie zupełnie inna, tak? To też jest dodatkowy problem, który przychodzi wraz z produktem. No nie wyobrażam sobie, żeby Netflix się reklamował, że wykup subskrypcję Netflixa, możesz wykupić rodzinną. Od dzisiaj będziesz mógł przez 15 minut wpisywać litery w text fielda, wykasowywać je, potwierdzać enterem <laughs> i wiesz, no nikogo to jakby, to jest problem, tak? Nie ma się czym chwalić. Więc to są problemy, które my kupujemy razem z produktami. I teraz zobacz, dochodzimy do tematu eliminacji. Co jest bardziej wartościowe dla Ciebie? Jedna dobra rura w odkurzaczu, czy zestaw 12, z którym nie masz co zrobić? No i wracamy do iPhone'ów i do Apple'a. Usunięcie jacka. Śmieszna decyzja. Jak można w ogóle na coś takiego wpaść? Bardzo prosto. Jest to eliminacja jednego z dużych problemów, które kupowaliśmy, kupując smartfona, tak? Słuchawki wiecznie splątane. Nie wiadomo w ogóle, jak tą kieszeń tym kablem połączyć z uchem, czy pod sweterkiem, czy nad sweterkiem, wiesz, no totalna lipa, nie? Pyk, problemu nie ma. Bardzo duże znaczenie ma wygląd. Patrzysz sobie przecież na ten telefon, z przodu tam ci się coś wyświetla, no i teraz ja muszę coś kliknąć, muszę coś zrobić, tak? Masz pewną potrzebę, chcesz ją szybko spełnić, no ale niestety musisz się przepchać przez ten graficzny interfejs tym palcem. Chodzi o to, żeby było jak najmniej kliknięć, jak najmniej rozpraszaczy i żeby to wszystko było jak najbardziej uporządkowane, bo wtedy ty mniej energii spalasz na przejście tej ścieżki użytkownika. Zobacz, co na przykład jest w stanie zrobić iPhone. Jeżeli sobie spojrzysz tam, nie wiem, w prawy dolny róg tego urządzenia, zobaczysz sobie, że ten pasek z ikonami, który się wyświetla i prawa ikona, jeżeli masz cztery, one wszystkie mają takie samo zaokrąglenie, tak? Tak jakbyś wyciął kawałek urządzenia razem z wyświetlaczem, to ten UI wyświetlony oraz ten hardware wyfrezowany przez frezarkę tam rok wcześniej, on ma idealnie ten sam promień. To jest właśnie minimalizm, to jest właśnie ogromna ostrożność przed dostarczaniem Ci kolejnych problemów, tak? Nieważne czy wizualnych, czy zajęcie przestrzeni, czy Twojego czasu. I teraz widzisz, ludzie korzystający z iPhone'ów Świadomie czy podświadomie zauważają ten brak tych dodatkowych problemików dookoła. I to, co jest najważniejsze, to nie jest to, że kupujesz konkretny produkt, tylko to jest gwarancja, że ten producent, któremu postanowiłeś zapłacić, on jest zorientowany głównie na usuwanie, na minimalizm również w przyszłości. Może rynkowo okaże się, że za 3 lata aparaty w telefonach będą zbędne. No to ja jestem przekonany, że Apple jest pierwszą firmą, która je usunie. Ta optymalizacja, ten minimalizm zarówno hardware'owy, jak i software'owy jest no, bezkonkurencyjny, jeżeli chodzi o Apple, no bo inni producenci po prostu nie są w stanie tego zrobić. Android, który jest softwarem, nie jest w stanie wymusić niczego na urządzeniach elektronicznych. Także to jest nie do osiągnięcia przez inne firmy, a Apple to ma. I właśnie to jest ten powód, dla którego ludzie są w stanie wydać tak dużo pieniędzy na iPhone'a. Ten minimalizm, ta odwaga do usuwania, do bycia pierwszym producentem na rynku, który zrezygnuje z jakiegoś komponentu, a nie tego, który jako pierwszy gdzieś tam będzie, chociaż to też, tak? Ale tutaj jednak użytkownicy oczekują jak najmniejszej ilości dodatkowych problemów. Także widzisz, po tym co opowiedziałem, obejrzyj sobie reklamę Intela. Mam nadzieję, że dotrze do Ciebie, jak bardzo oni są w błędzie w tym filmiku. Ja byłem zaskoczony, ja myślałem, że to jest jakiś hejt Intela. No ale nie, ale naprawdę są producenci, którzy cały czas chcą jeszcze wpychać coraz więcej i myślą, że dostaną za to więcej pieniędzy. No nie. Żyjemy w czasach, w których więcej pieniędzy dostaje się za mniej, za lepszą optymalizację. Tak naprawdę wnioskiem po tym filmiku powinno być trochę inne spojrzenie na zakupy w przyszłości, czyli patrz nie tylko, czy ten produkt rozwiąże Twój problem, ale także jak dużo problemów on Ci dostarczy, tych wszystkich dookoła, tak? I to tyle na dzisiaj. Ja jestem ciekaw, co Ty na ten temat myślisz, bo ja mówię to trochę z punktu widzenia takiego mojego zawodowego, jako programista aplikacji właśnie na iPhony, a no być może nie jest to obiektywne z mojej strony, więc zastanawiam się, co Ty na ten temat sądzisz. Czy ta cała nagonka, teraz marketing na co roku, na kolejne wersje tych iPhone'ów faktycznie ma podłoże minimalistyczne, czy są jakieś inne powody, tak, dla którego ludzie wydają tyle pieniędzy? Napisz w komentarzu, chętnie, chętnie porozmawiamy na ten temat. No a tymczasem trzymaj się, trzymajcie się wszyscy i do następnego. Cześć.